Niezwykłe, fantastyczne stwory oraz mocne, nasycone barwy. To malarstwo Stanisławy Pietrzak-Krupińskiej, malarki wywodzącej się z okolic Mławy. W Muzeum Ziemi Zawkrzeńskiej dziesiątego maja otwarto wystawę jej prac. Artystka podarowała muzeum jeden ze swoich obrazów.
Uważam, że to jest dobry obraz, a złych się nie poda, nie daruje. No i nie wiem, chyba dobrze namalowany, no cóż ja mogę, no, no chciałam dać dobry obraz, no a nie jakiś tam, no.
Malarka ukończyła Liceum Sztuk Plastycznych w Lublinie oraz Państwową Wyższą Szkołę Sztuk Plastycznych w Łodzi. Wiele wystaw indywidualnych zorganizowano zarówno w Polsce, jak i za granicą. Nasycone niezwykłymi barwami prace artystki można zaklasyfikować do nurtu realistycznego fantasy, w którym niezwykłą rolę odgrywa ekologiczny przekaz.
Wszystko jest z natury, wszystko jest na, na co dzień oglądane. Taka kapusta, taki koral, taki, taki kaktus, przecież to wszystko jest w życiu codziennym, nieprawda? Tylko to ja zestawiam i robię po prostu z tego dzieło sztuki, jak to się można powiedzieć.
Najbardziej podoba mi się obraz z tymi kaktusami. Wymagał niesamowicie dużo pracy i widzę, że większość osób na niego zwraca szczególną uwagę. Niesamowita praca, niesamowita inspiracja i jak dla mnie niesamowite wrażenia. I jak z całej zresztą tej wystawy.
Stanisława Pietrzak-Krupińska pochodzi z okolic Mławy. Mówi, że ma sentyment do tego miejsca, dlatego tym razem postanowiła wystawić swoje prace w rodzinnym mieście.
Bo ja się urodziłam w Podkrajewie i tutaj byłam tak chrzczona, tutaj brałam pierwszą komunię i tu brałam ślub z moim mężem, bo mój mąż jest Mławiak, a ja, ja od dziecka mnie tu nie ma, ja nie mieszkam tutaj, tylko mieszkam w Warszawie. I po prostu, ale przez sentyment do, jako krajanka się czuję, przez sentyment do, do regionu, no po prostu no wystawiam.
Prace malarki znajdują się w zbiorach państwowych, sakralnych i prywatnych w Anglii, Austrii, Bułgarii, Australii, Niemczech, Włoszech, U S A i Kanadzie. Stanisława Pietrzak-Krupińska jest laureatką licznych nagród i wyróżnień. Kilkakrotnie była stypendystką ministra kultury i sztuki.